Przechodzimy do następnego projektu uchwały. Jest to uchwała w sprawie wyrażenia zgody na wynajęcie w formie przetargu nieograniczonego lokalu o powierzchni sześć metrów kwadratowych znajdującego się w siedzibie Urzędu Gminy Raszyn przy ulicy Szkolnej dwa A w części korytarza na drugim piętrze. Panie Zbyszku, proszę bardzo, obmiary zrobione?
Tak, tutaj zadośćuczyniłem prośbie pana radnego Strzyżka. Nawet dzisiaj jeszcze komisyjnie we dwóch żeśmy pomierzyli. Dokładnie jest sześć metrów, a nawet powiem pięć metrów dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów.
No powiedziałem, że jest błąd.
<laughs> Znaczy powiem tak, panie radny, no błąd był w krokach.
Stópkami.
Ja mówię, z czasem te kroki stają coraz krótsze, tym ta odległość jest większa.
Ja już panu mówiłem, że stają.
<laughs>
Panie Zbyszku, już panu mówił, rozumiem, tak? Dziękuję bardzo.
Tak, tak.
Dziękuję, dobrze.
W związku z tym, to już koniec żartu, w związku z tym, że no, taka działalność jest tutaj potrzebna z, ze względu na to, że jest Wydział Komunikacji i naprawdę tutaj jest oblegana tutaj ta mała powierzchnia. Do tej pory wynajmowaliśmy to na rzecz pana Arkadiusza Pacuszka. Pan Arkadiusz miał umowę na trzy lata, umowa wygasa z końcem, z końcem czerwca. No uważamy, że czystą sprawą będzie, jeżeli to będzie w formie przetargu, dlatego że poprzednia umowa też była zawarta po przetargu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię Komisji Budżetu.
Uchwała w sprawie wyrażenia zgody na wynajęcie w formie e, przetargu, tak? Ograniczonego lokalu o powierzchni pięć dziewięćdziesiąt dziewięć znajdującego się w siedzibie Urzędu Gminy Raszyn przy ulicy Szkolnej dwa A w części korytarza na drugim piętrze.
Tak, sześć metrów.
E, Komisja Budżetu zaopiniowała pozytywnie, sześcioma głosami za.
Dziękuję. Czyli jest autopoprawka z pana strony, tak? W uchwale.
pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No tak będzie.
pięć dziewięćdziesiąt dziewięć ma być, tak? Nie, albo tak, albo nie.
Nie, nie będziemy odpowiadać.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję.
Ponieważ to jest na korzyść gminy, ten certyfikat to gdyby było odwrotnie, to
To tak, rozumiem. Otwieram dyskusję, proszę bardzo.
To jest dziesięć centymetrów kwadratowych.
Nie widzę. Zamykamy dyskusję. Przechodzimy do... Panie wójcie, pan nie dyskutuje. Przechodzimy do głosowania uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wynajęcie w formie przetargu ograniczonego lokalu o powierzchni sześciu metrów kwadratowych znajdującego się w siedzibie Urzędu Gminy Raszyn. Proszę o ciszę. Dziękuję. Urzędzie Gminy Raszyn przy ulicy Szkolnej dwa A w części korytarza na drugim piętrze. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę. dziesięć za. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Nie widzę. Dziękuję bardzo.